Wyznajemy kropka p l.
Odkąd pamiętam, zawsze byłem przeciwny ulicznym żebrakom. Rodzice powtarzali mi, jeśli widzisz jakiegoś na ulicy, pamiętaj, by pod żadnym pozorem nie dawać mu pieniędzy. To mafia. Rozstawiają po mieście kobiety z dziećmi albo mężczyzn z psami, a potem liczą pieniądze. To wszystko to pic na wodę, fotomontaż. Tak więc nigdy nie sypnąłem żebrakom choćby grosza. Omijałem ich szerokim łukiem, a gdy widziałem na chodniku klęczącą kobietę, która trzymała przed sobą tekturową tabliczkę z napisem "Zbieram na operację córki", śmiałem się w myślach do rozpuku i drwiłem z niej. Miałem za oszustkę i kłamczuchę. Wszystko zmieniło się w ten weekend. W mojej miejscowości zorganizowano festyn, na który przybyło dużo rodzin z dziećmi. Na wielkim placu rozstawiono dużo stoisk z najróżniejszymi smakołykami. Można było kupić kiełbaski z grilla, hamburgery, pieczone ziemniaki czy hot dogi. Te ostatnie najbardziej przykuły moją uwagę. Postanowiłem więc kupić sobie jednego, nim rzucę się na bigos i golonkę. Gdy stałem w kolejce, ujrzałem kątem oka mężczyznę, który nieśmiało krążył przy budce z hot dogami. Nie wyglądał on najlepiej. Od razu domyśliłem się, że jest bezdomny. Nie wiem, co mnie tknęło, ale kupiłem trzy hot dogi, po czym wręczyłem mu dwa. Proszę, niech pan je weźmie, smacznego, powiedziałem. Mężczyzna wzbraniał się, dziękował za uprzejmość, ale ja nie odpuszczałem. Wsadziłem mu je do kieszeni skórzanej kurtki i odszedłem. Zobaczyłem później, jak mężczyzna dołącza do siedzącej pod drzewem kobiety, wręcza jej jednego hot doga, po czym uśmiecha się do mnie z daleka i skinieniem głowy dziękuję za nakarmienie. Czasem trzeba pomagać. Nawet ja to zrozumiałem.
Wyznajemy kropka p l.